Kelner, halo! No gdzie pan jest?
No co się kurwa drzesz, Baba Jago?
No ale nie musi pani klaskać, nie wylądowała pani Ryanairem, żeby wstawać i dawać owacje na stojąco, no. Co dla pani?
E, chciałam zapytać, czy macie świeże soki.
Mamy pomarańczowy, świeżo wyciskany i grejpfrutowy, albo miks.
A, a z czym jest miks?
Z twoją starą kurwa, no jak myślisz, z czym?
Ja bym prosiła pizzę pół na pół, e, jalapeno z tym e, anchois i capricciosa.
No i co jeszcze kurwa? Napletana, a do picia latem moczniato i mojito bez cukru.
Proszę pani, my niestety nie możemy robić pizzy pół na pół.
Pół na pół się W D z Red Bullem przed pracą pije kurwa.
Polecam całą capariciozę i ekstra domówić jalapeno anchois, a kepucz pani dam od firmy, dobra?
Rafałku, zjedz proszę, no za mamusię, za tatusia, no proszę cię, to jest bardzo dobre. E, przepraszam pana, bo moje dziecko nie je mięsa, czy możemy wymienić na coś innego?
Zamień na psa, pies je mięso na pewno.
Ja zabiorę mięsko, zjedzą kelnerzy, a zaraz przyniesiemy jakąś suróweczkę z jabłka i marchewki, dobrze?